Witam serdecznie, moim gościem Jakub Griński, Tylicz.Ski.
Cześć, witam ciebie i fanów, którzy są za tobą.
No, dzisiaj presja, presja, bo dzisiaj właśnie pod presją wywiad. Kuba, przegrywacie dzisiaj, niespodzianka duża, nie wiem, czy to nazywać sensacją, z Gold Teamem. Bardziej niż ta porażka, porażka to sensacją na pewno jest wynik, czyli dziewięć do dwóch. Dlaczego, Kuba?
Dobrze, że nie dwucyfrówka akurat, to, to gdzieś tam cieszy. Czemu? Czemu to? Nie wiem, no, no co, no, nawet nie powiem, że to słabsza dyspozycja z dnia czy coś, bo nas było dwóch na zmianę, oni mieli jednego, czyli jednego mniej. No nie, no nie wiem, przespaliśmy, zostaliśmy w szatni, nie wyszliśmy na mecz. O.
Przegrywacie dzisiaj, ale jakby nie patrzeć, jeszcze macie szansę na to wicemistrzostwo, ale właśnie uciekło mistrzostwo. Jest to już oficjalnie, Dom Weselny Sylwia jest już mistrzem, obronił tytuł sprzed roku.
No gdzieś tam już, nie wiem, no gdzieś pięć punktów mieli przewagi chyba, no to gdzieś tam może też w głowie się działo, że jednak już gdzieś tam nie dojdziemy, zdając sobie sprawę z tego, że, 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 że wybił mnie z rytmu, że słabszy, słabszą formę mam może gdzieś tam ostatnie te mecze idzie, chociaż jak i cała runda gdzieś po grudzie, ciężko, ciężko, no. Gdzieś tam walczyliśmy w sumie do tych dwóch kolejek na, na przed końcem jeszcze gdzieś tam mieliśmy szansę, no ale już dzisiaj koniec.
Ale cieszy mnie, wiesz co? To, że idzie kapitan Tomek Szczurek, yy, mówi mniej gadania, więcej grania, schodzicie z uśmiechem i to jest chyba najlepsze.
No i ale tak, to, to pewnie nie wiesz, ja se gadam, Koro też gada, zagaduje mnie czasami, no i widzisz, głupie krycie i tracimy bramkę. No jest jak jest, no. <laughs> Wiadomo, no to co na boisku zostaje na boisku, po, po meczu jest piątka, śmiejemy się, no bo przecież nie będziemy płakać.
Wrócę kiedyś do rozmowy z tobą i przede wszystkim też powiedziałeś to w wywiadzie, każdy widzi ten Tylicz mistrzowski, bo zrobiliście tyle razy mistrzów, każdy teraz odbiera to, że drugie bądź trzecie miejsce to jest jakaś tam tragedia. Nie, absolutnie się z tym nie zgadzam, tak jak rozmawialiśmy, to, że jeden rok zajdziecie o jedno oczko niżej, no to naprawdę nie jest tragedią. Inne drużyny by o tym marzyły.
Na pewno nie jest, no my też tego nie odbieramy jako porażka czy ujma, chociaż wysoko zawiesiliśmy sobie poprzeczkę, kręcąc te pierwsze miejsca, te rekordy jakieś tam.
Dokładnie.
No ale teraz Sylwia ma swoje, no nie, nie pięć minut, ale jest jej czas, no gratuluję już mistrzostwa. Panowie, gratulacje, obrony jest niezwykle ciężko obronić na hali, na Orliku, no, no nic, no gratulacje dla nich.
Kuba, ostatnie pytanie. Właśnie, dobrze powiedziałeś, ciężko obronić. Ciężkie, ciężej jest zdobyć, czy ciężej obronić?
I jedno i drugie tak naprawdę, no. Wygrasz, zdobędziesz mistrzostwo, fajnie, no ale na, w przyszłym roku jest z mistrza trzeba zlać, no i no nie wiem, no pięćdziesiąt na pięćdziesiąt.
No tak. Dziękuję za wywiad.
Dzięki.